To jest zwykły gracz, a to jest ziomek, który przed chwilą wydał milion kaski. W tym filmie to my wydamy ponad milion kaski na moim serwerze nano m c kropka p l i zobaczymy, jak bardzo ułatwi mi to rozgrywkę. Ale nie będzie tak łatwo, ponieważ serwerową walutę będę otrzymywać razem z postępem w grze i pokonywaniem innych graczy. A już w ten poniedziałek o dziewiętnastej startuje nowa edycja Gem S M P na moim serwerze nano m c kropka p l. Zostanie wprowadzonych wiele nowych klejnotów oraz sektory, aby przyjemniej i dłużej się grało. Siema! Dzisiaj damy sobie milion dolców na moim serwerze nano m c kropka p l na Skygenie, ale nie będzie to takie proste, ponieważ kasę będziemy otrzymywać za kile. Jak widzicie, jestem na świeżym koncie, mam zero killi, zero rankingu, no wszystko podstawowe. Odpowiednio za odpowiednią ilość killi będziemy otrzymywać pieniądze, a pierwszy, pierwsze nagrodę otrzymamy za pięć killi, <laughs> więc może ja już zacznę zbierać dirta. A pierwsze dwieście osób, które wpisze komendę bonus, otrzyma darmowego super V I P a i gen boosta razy trzy. Kto pierwszy, ten lepszy. A we wtorek dwudziestego drugiego sierpnia startuje nowa edycja Drop S M P. Nie może ciebie zabraknąć. Dobra, chodźmy po podstawowy secik. Bierzemy jeden, jedno, jeden hełm, jedne spodnie, jedne wszystko. Ubieramy się i zbieramy dalej, a w tym samym czasie już, już sobie poulepszamy na maksymalne poziomy. Żeby wyjść, żeby się bić z chłopami, to chyba widzicie, trzeba mieć trochę lepsze zbroje. Edycja już trwa z dwa tygodnie, może być trudno. Dobra, ulepszymy sobie zbrojkę już na ziemny set i <laughs> pierwszy raz wychodzimy za granicę. pięć kili trzeba zdobyć. Lepszy taktyku na to wy... O nie, proszę nie. Ej, bo ja mam zerowy poziom, czy ja się praktycznie z nikim nie mogę bić. Mogę się bić z kimś takim. O, jest pierwszy kill. Z kimś takim mogę się bić. Chodź tu, ziomek. Nie! Spadł, bo on nie spadł, kurde. No a tutaj są gagatki mocne, no co, no mogę się z kimś takim pobić przy, przykładowo, nie? Ała, jego kolega mnie dopadł. Już, już, już leci, leci wariat. Dwóch na jednego? No kurde, no. Trochę nie fair, nie? O, jed, jednego z tych i, idę napaść. Ale, o, jo, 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 ziom, ziom, ziom. Ziomeczku. Ziomeczku. Zabijamy. Oj, zabijamy, jest! I last kill. O kurde. Jest! Mam pięć killi. Dobra, o kurde. Gościu mnie chce bić. Dobra, zabijemy sobie od razu kolejnego. Po pokonaniu pierwszych pięciu graczy otrzymałem pięćdziesiąt tysięcy nanodolarków, które w sekundę wydałem. Następnym progiem jest pokonanie dziesięciu graczy. A tobie przypominam, że jeśli podobają ci się takie filmy, to zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Dobra, pierwszym progiem było pięć killi i mamy już pięćdziesiąt tysięcy. A pewnie zastanawiacie się, na co na Skygenie będę wydawać kasę? Na perki. E, I teraz pytanie, tymczasowa re- regeneracja? No to jest fajne, ale tutaj się szybko zabija na tych szczególnie niskich poziomach, więc to mi się nie przyda. Tymczasowa szybkość, tymczasowa siła. Ej, dostać stręfa na pięć sekund, to bym kogoś skasował jeszcze. Bo to kosztuje po dziesięć koła, a to kosztuje pięćdziesiąt koła. Jezu, stałe ulepszenie, żeby dziesięć obrażeń więcej mieć. Boost pieniędzy.
No pięć dolarów, czyli dwadzieścia pięć dolarów za kila więcej. Hmm. O, zwiększony drop! Bierzemy zwiększony drop na sto procent. Tak, ej, <laughs> teraz wiem, drożej to będzie kosztować piętnaście tysięcy. Dobra, to weźmiemy dwa razy zwiększony drop. E, I teraz mam dwadzieścia pięć tysięcy. E, I czyli bym proponuję kupić dwa razy siłę? No, proponuję kupić dwa razy siłę. Dobra, no. Mam nadzieję, ciekawy jestem, czy w ogóle milion siana starcza na wszystkie perki. I znowu mamy dwieście osiemdziesiąt dolarów. O, leci, leci, leci wariat. No ziomek, zakumplujmy się. O, ziomek ma trochę lagi. Nie. Puk, pyk. Dobra, i muszę zabijać też ludzi, żeby mieć więcej. Oj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, jest. Dobra, ej, może ja w tym polu powinienem na perki lecieć szybko. No chodź, nie uciekaj, ziomek, proszę cię. Ty masz lepszą zbroję. Dobra, mam drugi poziom. Ej, nie mogę wbić piąty. Oj, oj, <laughs> poleciał, nice. Ziom, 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 soj, soj, ziom. Dobra, biję cię też. <laughs> Ja, o Boże, jaki oszust! Karma mnie dopadnie, nie, proszę! O! Dobra, zblokowałem się, dobra, musiałem się odwrócić. Dobra, mamy, ale mamy dziesięć kili w ogóle zauważyłem! Tym razem dostałem sto tysięcy nanodolarków, co da mi dużego boosta w perkach. A dziesięć kili to kolejny pieniądz! Mamy sto tysięcy za, za dziesięć kili. Następnym progiem to dwadzieścia pięć kili jest, ale zanim do tego przejdziemy, to kupmy sobie perki, nie? Ja proponuję serio polecieć na razie w tego Genboosta, ponieważ pięć procent, no to tam w skali, w skali całego mojego kopania to jest dużo. O, i mamy pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt koła upgrade, możemy polecieć na maksa albo kupić serce. Ej, dodatkowe serce. U, damage dziesięć procent? Nie, ej, ale wolę kupić serce. Kupimy sobie jeszcze dodatkowe serce. Nie, dobra, wszystko jest, to jest O P, nie? Oj! Oj, o kurde, ale dostał bombę. O kurde, ej, oni mi napadają! Oni mi napadają! Oni mi napadają! Ale ja ich napadam. O Jezu! Ale tutaj wielki niebieski ziomek. O, ale kurde, no to więcej i to tak mi zabił, to jest leciutkie oszustwo. A teraz dużo muszę czekać do kolejnego upgrade'a, ale z kolei kolejny upgrade będzie przemocny. Ej, dobra. Ziomek, czy my nie możemy żyć w zgodzie? Dobra, dostał hita. Chociaż chwilę postoi na, na generatorze, proszę, nie bijcie mnie, ja mam słabą zbroję. Dobra, puśćmy, puśćmy tego gracza. Ała! Ty, ziomek. O, nie, to, <laughs> kurde, zginąłem. Oj, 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 oj. Siema, siema. O, my się nie możemy bić, ziom, a, możemy się bić. Kurde, biją mnie. Ziomek, ja ci pomagam, ja ci pomagam, ty zdrajco. O kurde, jaki, jaki ja jestem, nie, nie. Czemu on żyje? Czemu on żyje? Czemu on żyje? Dobra, nie żyje. Dobra. Ziomki, proszę. No szanujmy się, no! piętnaście kili, a jeszcze dziesięć potrzebuję do kolejnego upgrade'a, to dopiero jest trzeci. Nie mogę, ej, dobra, ale te perki, chęcią bym zainwestował w serce ponownie. I dobra, zainwestuję w zbroję, żeby chociaż ludzie się mnie bali, bo jak jestem skurzony, skurz, skurzonym, w skórzanym secie, to ludzie nie mają do mnie szacunku. Jak będę w złotym, to już widać, że wzbudzam respekt. Julek, Julek, spo... Ej, Julka, bijesz my to? Won Julka! Ej, zdradziłbym Julka. Czas na zdradę!
Dawaj, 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 dawaj. Jest, Julek padł, dobra. Kurde, bo ja muszę kile wbijać. Oj, kurde. Gościu, Marefa. Marefa. Placek, dawaj go, dawaj go! Pomaga mi z prosem. Dobra, ja go dokończę już. Kurde, ale to są oklep. Oho, oho, leci, leci, wariat. O, za, za, zabiłem go! Ej, zabiłem gościa, bo on spadł na parkurze. Przecież ja, ja mam lepszy secik od, od takiego ziomka. Przecież on, on, on mnie nawet, dobra. Ej, o, mi kryta walnął. Chciałem po powiedzieć, że on mnie nawet nie uderzy. O, o, leci, leci, leci. Leci mój tutaj Nemezis. Ty myślałeś, że ja cię nie będę bić? Kolego, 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 kolego. Ej, ty mi nie zadał mi uderzenia nawet. O, ty masz jakiś miecz. O, nie ma, nie ma tak. A Pokémon. Ej, ziom, please, please. Oła! O kurde. On, on, on ma amulet, on ma amulet! A, moje! Ej, nie repa. No nie, nie, <laughs> dopadł jeszcze z boku. Cześć, cześć. Cześć, cześć, siema. Dwa kile, dwa kile. O ty, ciebie, o, jest prosa. I teraz ty, mój... Na ostatni, na ostatni. Oj, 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 oj. Mamy dwadzieścia pięć. Dobra, to biję się do końca z nimi i, sobie, i się po prostu wyupgrade'uję zaraz, bo muszę pójść na spawna, żeby dostać nagrodę. Czwarty poziom. Dobra, bi bijemy się z mocnymi, bronimy słabszych, nie? Jak, jak na dropie. Honor. Oj, dobra, tak mi wyszła moja obrona. Po pokonaniu dwudziestu pięciu graczy dostałem aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy i był to kolejny ogromny przeskok w moich perkach. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Następny program to jest pięćdziesiąt kili, ale perki. No ja gen boost za pięćdziesiąt koła leci. Może opłacałoby się zainwestować w tę tymczasową siłę, regenerację czy coś takiego, no bo pieniądze, pieniądze bym nie inwestował na razie. I dobra, daję to, siłę, siłę, serce, regenerację to tam, a tam w regenerację. Ale w siłę. Oj tak, w siłę, inwestycja w siłę. Oj, no spadaj. Dzięki. Oho, kolega szuka pro problemu. Ale oczywiście... Czemu ty mnie zabijasz? Czemu ty mnie bijesz? Zamiast mocniejszego. Zamiast mi pomóc. Nie, to nie da się, widzowie, nie da się. Może coś tam pozabieram? Oj, za zabrałem killa. Oj, pros. Znaczy tego. Z mam go i tego też będę miał. No tak, oczywiście, że tak. Ej, trzy kile. No nie, ciebie też. Dwa, o, no dwa hity. Oj, kurde, przyszedł. O nie, zginę. Zginę. Żartowałem, nie zginąłem. Ty zginiesz. <laughs> Bloki ulepsz. Mamy, idziemy na węgiel. O kurde. Ziomek, zasłaniasz mi, bicie się z nim, tylko nawet nie możesz uderzyć. Nice, prosa, pros poskładany. O kurde. Siema. O, plasek, <laughs> nie, plasek tak trochę mi pomagał jednak. No nie, no bij się z kimś swoich rozmiarów, koleżko. O, i po, poleciał, nice. Ale ty plasek też, o sorry. Przepraszam cię, potrzebuję cię, żeby dostać kaskę, nie? Ulepsz. No, i mamy dwa bloki ten, pyk, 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 pyk. No i teraz się prezentujemy, nie?
Oj. Oj, oj. Oj, kurde! Myślałem, że go już y, pokonałem. Dobra, nice, nice. Cześć, cześć, Bluker. Bluker. Pla Dobra, plac, ej, placka nie bijemy. Chodź, placek, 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 placek. Napiszę mu placek soj. No serio, zaufaj mi. Nie będę cię bić, tylko nie podchodź pod celownik też, ziom. Zostaw, zostaw mojego kolegę, ty! No, nice, spokojnie, spokojnie. Nie no, Kasper, ty to mnie bijesz kilka razy podejmować. Ej, mam pięćdziesiąt kili! Pokczam! Nagroda za pięćdziesięciu graczy wynosiła aż pięćset tysięcy nanodolarków. Patrzcie to, dostaliśmy pięćset tysięcy, czyli pół, pół miliona. Ej, czemu on mnie się boi? <laughs> Czemu ty mnie się boisz, ziom? No chodź, farm. No może, no. O, ej! On chce, żebym go zabił. Ej, dziwne, on chciał chyba, żebym go zabił. Dobra, no jak mamy pół bańki, to na pewno bierzemy se serce. Kolejne serce. I kolejne serce. O, wow! Ej, ja miałem pół bańki tylko. Jestem odklejony. Re regeneracja jest tania, w regenerację opłaca się zainwestować. To tak, tak szczerze, te regeneracje to żeby to miało większy procent, to żeby to do fulla, serio, mam na fulla. Co, i siła? I szybkość? No jest! I to fajnie się prezentuje już. Daj jawka. <laughs> Na dwa hity ziomek padł. Musiał być obity po fajcie. Oła! Umarłem! Ej, no nie, ej, byłem pewny, że go tutaj mm, robię. Hmm, no bo tutaj nikogo nie ma. Nie, no jest, legalizujemy, cześć. Oj, tutaj dwa frikilki, oj, oj, oj. W sumie jeden, bo tutaj ma powyżej piątego, tak? Tak. W ogóle proszę ocenić mój skin w komentarzach w skali U W od zera do dziesięciu. O je, uciekamy na złoto. Wbrew pozorom wydaje mi się, że na złocie mogę mieć więcej ziomków do, do bicia niż na węglu. Nice, mam żelazny miecz. Dobra, ej, lecę się przebiec. Tutaj po drodze, czy nikogo nie ma. O, no i właśnie jest ziom. Spadł, super. O kurde, kaktus mnie ten bił. Cześć. <laughs> O kurde, spadł ziom. Oj. Cześć. Oj, ja tych ziomków na dwa hity powinien. Oj, on ma diamentowy miecz, co? Ale gościu miecz przytryhardował. Ej, no, o kurde, o kurde, dwóch, napad dwóch. Napadli mnie. O, leci ziomek. Ej, placek, ej, placek mnie prześladuje. I mam czwarty pół już zaraz poziom. Macie na scoreboardzie napisane. Jesteśmy już full, full ironowi, więc fajnie. Teraz ulepszam sobie jeszcze bardziej mieczyk. Yo, ostrość osiemnaście. Oho, oho. Ziomek, ty nie jesteś świadomy, bo jaki mam potężny miecz, jak ty biegasz w złotej zbroi z drewna, proszę cię. Dobra, idę się przebiec sam. Uuu, uuu, ciebie nie pamiętam. O kurde. Oj, oj, oj. Jest, dobra, pokonany. Wow, yo! <laughs> Po raz drugi. Oho, tutaj jest pan Pros. Czemu on tutaj jest, jak on ma lepszego seta już? On ma złoto, złoto-bałwanowego seta. A, bo on może amulet sobie ogarnia, nie wiem. O kurde, gościa w powietrzu ciachnąłem. Oj, kurde, ty masz tak... On refa je. Dobra, ej, to jest... Nie mam szans. Ginę. Weź, weź mi nie zasłaniaj. Po drodze jeszcze musiałem tamtego zabić.
Jest! Padł! Oj, oj, oj! Jeszcze ty! O, jest, jest! O kurde! Jak gościu we mnie naspidował. Ej, jak ich pokusiłem wszystkich, co jest? osiemdziesiąt sześć kili! Ciebie nie mogę bić, ziom, spokojnie, <laughs> bez stresu. Chodź tu, chodź tu, szalony! Cześć. No tutaj jest pros. Pros już chyba ma mnie dość, tak mi się wy wydaje, bo też go zabiłem dużo razy, ale on mnie wcześniej zabijał. Fajnie się zabijało wcześniej. Tutaj ziomek na hita padnie. O nie. Nie! Tam jest mój free kill! O nie, nie! Nie! Dobra, cztery kile i dostaniemy milion. trzy kile i też piąty zaraz bije. Siema, dwa kile. Siema, jeden kill. Ty będziesz moim setnym killem, Mati. Je, yeah, i piąty poziom. I uwaga, mamy milion kasy. Yo, i wydamy sobie ten milion. Najpierw muszę zginąć, ktoś mnie musi pokonać. A, bo ja teraz muszę bić ziomki powyżej piątego, na przykład tego mogę bić. Siemano. <laughs> Na hita mnie zdjął. Dostałem aż milion, co pozwoliło mi kupić prawie wszystkie perki. Byłem bardzo mocny, ale niestety wbicie piątego poziomu bardzo utrudniło mi rozgrywkę. Dobra, zobaczymy teraz, jak z perkami przyjdę. Na pewno biorę serce, na pewno ulepszam siłę. I w ogóle milion starczy mi na wszystkie perki. Mam siłę na maksa, mam to na maksa, mam gen, e, gen boosta. I co, tymczasowa siła, żeby mieć większe szanse, żeby tego speeda mieć jeszcze większe szanse. Ej, nie starczy mi na maksa mieć wszystkiego. Mam siedemdziesiąt koła na to. No, nie, nie starczy mi, zabraknie mi trochę kasy. Zab- zabraknie mi tak... A, a nie, no zabrakło mi do czterdziestu pięciu tysięcy. Mam wszystkie perki. Yo, ale przy takiej zbrojce, przy piątym poziomie to teraz mogę nawet złoto bić i na chillku ich wyfarmimy, nie? Dobra, ciebie nie biłem jeszcze, ale... O, yo, na hita, yo. I ktoś mnie goni? szesnasty level. Ej, yo, ziom, pro już, nie, co na majeczka. Siema. Siema. Dostałem regenerację. Ej, spadł? Nie, spadł! Zabiłem go! Dostałem sto rankingu, <laughs> yo, i było warto. Dostałem sto rankingu za tego jednego ziomka. Siemano. Nie, ziomek. Ja wiem, że masz mi za złe, ale mam loła. No, a i tak cię pokonam. <laughs> Nie, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, Majeczka, mnie tu nie ma, nie. Oj. Niestety, ziomek, umierasz. Mega mi przykro.